Good morning, Professor Infante.
Dzień dobry, profesorze Infante.
Thank you very much for accepting this interview because the topics you deal with in your books are very interesting to me.
Bardzo dziękuję za zgodę na ten wywiad, ponieważ tematy, którymi zajmuje się pan w swoich książkach, są dla mnie bardzo interesujące.
So thank you again. Before starting with the first question, I make this premise. As a child, I had three certainties.
Więc jeszcze raz dziękuję.
The first one, that man evolved from a monkey.
Zanim zacznę od pierwszego pytania, zrobię takie założenie.
The second one is that the earth revolves around the sun.
Jako dziecko miałem trzy pewniki.
And the third was that the state prints the banknotes and coins and the quantity of money issued.
Pierwsza, że człowiek wyewoluował z małpy.
We were told this since we were children and must be covered by real gold that is from the gold reserve.
Drugi, że Ziemia kręci się wokół Słońca, a trzeci, że państwo drukuje banknoty i monety oraz ilość emitowanych pieniędzy.
However, since I grew up, I have profoundly changed the first and third conditions. With respect to the second condition, that the earth revolves around the sun, I am here to learn what conclusions you have arrived at.
Mówiono nam to od dzieciństwa i musi to mieć pokrycie w prawdziwym złocie, które pochodzi z rezerwy złota.
Following your studies that you reported in your counter-history book of heliocentrism, the question is, Professor, how was your book accepted?
Jednak odkąd dorosłem, głęboko zmieniłem pierwszy i trzeci warunek. W odniesieniu do drugiego warunku, że Ziemia obraca się wokół Słońca, jestem tutaj, aby dowiedzieć się, do
And above all, what prompted you to deal with such a particular topic? Where did you start and why?
Well, first of all, thank you for having an interest in my books, even though <laughs> I do not have a notable following.
jakich wniosków doszedłeś. Pytanie brzmi, profesorze, jak przyjęto pańską książkę, a przede wszystkim, co skłoniło pana do zajęcia się tak szczególnym tematem, od czego pan zaczął i dlaczego?
I have been dealing with this topic since nineteen ninety-six, when I first suspected that there was something strange in the world of modern science.
Cóż, przede wszystkim dziękuję za zainteresowanie moimi książkami, mimo że nie mam znaczących zwolenników.
I came into contact with Studi Cattolici, the magazine for Catholic studies, and exchanged letters with the editor and the director, which he published one or more than one.
Zajmuję się tym tematem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy po raz pierwszy podejrzewałem, że jest coś dziwnego w narodzinach współczesnej nauki. Wszedłem w kontakt ze Studi Cattolici, czasopismem dla studiów katolickich, i wymieniłem listy z redaktorem i dyrektorem, który opublikował jeden, a nawet więcej niż jeden.
A decade later, I released my first book, The Esoteric Roots of Modern Science. It was an idea that wasn't born overnight. It was a long process.
Decade później wydałem swojego pierwszego książkę, książkę The Esoteric Roots of Modern Science.
It required a process of maturation and then some small confirmation.
To był pomysł, który nie narodził się z dnia na dzień.
It must also be considered that
At that time there was still no internet.
To był długi proces.
I did not have any available text, and I had to research for information to research and develop this uh, topic.
Wymagał procesu dojrzewania, a następnie niewielkiego potwierdzenia. Trzeba też wziąć pod uwagę, że w tamtym czasie nie było jeszcze internetu.
Subsequently, I had the opportunity to get in touch with some philosophers of uh, Naples and uh, Salerno, Marcello Caleo and Michele Malatesta.
Nie miałem zbyt dobrego tekstu i musiałem szukać informacji, aby zbadać i rozwinąć ten temat. Później miałem okazję skontaktować się z kilkoma filozofami z Neapolu i Salerno, Marcello Caleo i Michel Malatestą.
They instructed and guided me a little on the philosophy of science and on the critique of science based on the original text of the authors.
Poinstruowali i poprowadzili mnie trochę w zakresie filozofii nauki i krytyki nauki opartej na oryginalnych tekstach autorów, nie tylko na tym, co zostało powiedziane o autorach, ale poprzez czytanie oryginalnych tekstów.
Not only on what was said about the authors, but by reading the original texts. Marcello and Michele instructed and guided me in understanding the difference between the expressed text and the hidden meaning.
Marcello i Michel poinstruowali mnie i poprowadzili w zrozumieniu różnicy między wyrażonymi tekstami a ukrytym znaczeniem.
As I became more acquainted with these famous authors like Galileo, I discovered that their written content did not correspond to the hidden meaning that provided the internal logic.
W miarę jak coraz bardziej poznawałem tych słynnych autorów, takich jak Galileusz, odkryłem, że ich pisemna treść nie odpowiadała ukrytemu znaczeniu, które zapewniało wewnętrzną logikę.
So there seemed to be some kind of sibylline language throughout this text, in which initiators could convey their hidden messages.
Wydawało się więc, że w całym tekście istnieje jakiś rodzaj języka rodzeństwa, w którym inicjatorzy mogli przekazywać swoje ukryte wiadomości.
Could you give us an example of a difference? The difference between the expressed text and the hidden meaning?
Czy mógłbyś podać przykład różnicy, różnicy między wyrażonym tekstem a ukrytym znaczeniem?
Differences? Yes, there are many. Practically, the Pythagorean method. I knew the Pythagoreans, so Bayard said, they showed how this was done in school.
Rozness? Tak, jest ich wiele. Praktycznie jest to metoda pitagorejska. Znałem Pitagorejczyków, więc Bayard powiedział, że pokazali, jak to się robi w szkole.
It is not so much to refer the ancient Pythagoreism of Greece, then transferred to Crotone with Pythagoras, as for the Pythagorean mentality.
To nie tyle odwoływanie się do starożytnych Pitagorejczyków z Grecji, potem przeniesionych do Crotonej z Pitagorasem.
The classic example of application of the Pythagorean method is to put the model before reality.
Jeśli chodzi o mentalność pitagorejską, klasycznym przykładem zastosowania metody pitagorejskiej jest przedkładanie modelu nad rzeczywistość, czyli wiara nie tyle w to, co się widzi, ile w to, co się myśli.
That is to believe not so much in what one sees, but in what one thinks. The model before reality is the structure of where the contradiction between the expressed text and the hidden meaning is created.
Model przed rzeczywistością jest strukturą, w której powstaje sprzeczność między wyrażonym tekstem a ukrytym znaczeniem.
Practically, then I have to say a premise.
Praktycznie rzecz biorąc, muszę powiedzieć przesłankę, to znaczy, że krytyka, którą przeprowadziłem, nie dotyczy współczesnej nauki jako całości, mówię przeciwko ideologicznemu modelowi przeskakiwania rzeczywistości.
That is, the criticism that I made does not concern modern science as a whole. I'm speaking against ideological model jumping reality. In fact, the Pythagorean method has been inserted into heliocentrism.
W rzeczywistości metoda pitagorejska została wprowadzona do heliocentryzmu.
It has taught us to deny the evidence of our senses in favor of an ideological model, which was built on Pythagorean mysticism, pagan and Egyptian.
Nauczyła nas zaprzeczać dowodom naszych zmysłów na rzecz ideologicznego modelu, który został zbudowany na pitagorejskim mistycyzmie, pogańskim i egipskim. I z tego powstała sprzeczność.
And from this, the contradiction was created.
Dobra, przyznaję się do nieznajomości twoich książek, znam tylko kontrpowieść, czyli ostatnią.
Okay, I admit my ignorance
Of your books, let me know the counter story that is the last one.
Więc zobaczmy też inne. Bo wydaje mi się, że jest więcej niż jedna książka.
And so let us see the others too, because it seems to me that there is more than one book.
Tak, napisałem inne książki.
Yes, I have written other books.
Mam je tutaj na wyciągnięcie ręki.
I have them here at my fingertips. This is the very first of uh, uh, two thousand six Modern Science, and uh, here is everything that was then developed and expanded on.
To jest pierwsza z dwa tysiące szóstego roku Modern Science i tutaj jest wszystko, co zostało następnie rozwinięte i rozszerzone.
The exact title, Professor?
The Esoteric Roots of Modern Science.
Dokładny tytuł, profesorze.
The Esoteric Roots of Modern Science?
Ezoteryczne korzenie współczesnej nauki.
So you sustain that modern science has esoteric roots.
Ezoteryczne korzenie współczesnej nauki?
Yes, I also try to prove it.
Czyli podtrzymuje pan, że współczesna nauka ma ezoteryczne korzenie?
The fact is that all of these scientists were involved with the Rosicrucian movement, which was forming in the early seventeenth century, but they worked underground.
Tak, staram się to udowodnić. Faktem jest, że wszyscy ci naukowcy byli zaangażowani w ruch różokrzyżowców, który formował się na początku siedemnastego wieku, ale pracowali w podziemiu. W podziemiu w ezoteryczny, okultystyczny sposób, zaczynając znacznie wcześniej.
Underground in an esoteric occult way beginning much earlier. Copernicus, Galileo, Kepler and Newton all had association with this secret society, Freemasonry and Rosicrucianism.
Kopernik, Galileusz, Kepler i Newton byli związani z tym tajnym stowarzyszeniem, masonerią i różokrzyżowcami.
There's a portrait of Galileo with a square and compass, if I'm not mistaken.
Istnieje portret Galileusza z kwadratem i kompasem, jeśli się nie mylę.
Yes,
Is it just a coincidence?
Tak. Czy to tylko zbieg okoliczności?
there have been many lodges, many Masonic lodges have been dedicated to Galileo.
Było wiele lóż, wiele lóż masońskich było poświęconych Galileuszowi.
I asked you before, what prompted you with such a particular topic?
Pytałem cię wcześniej, co skłoniło cię do podjęcia takiego
Where did you start? Where did this...
I already explained this a few years ago.
konkretnego tematu? Od czego zacząłeś? Gdzie to?
I have an interview where I showed a small symbol that you see here on the cover, here.
Wyjaśniłem to już kilka lat temu. Mam wywiad, w którym pokazałem mały symbol, który widzisz tutaj na okładce, tutaj.
This is a dialogue from the two greatest systems of Galileo, and here at the bottom there is a symbol with three dolphins in a circle.
To jest dialog z dwóch największych systemów Galileusza, a tutaj na dole jest symbol z trzema delfinami w okręgu.
Here we have three dolphins in a circle forming the number six hundred sixty-six, as each dolphin, taking as a separate element, represents a six, three dolphins, three, six, six hundred sixty-six.
Tutaj mamy trzy delfiny w okręgu tworzące liczbę sześćset sześćdziesiąt sześć, ponieważ każdy delfin jako oddzielny element reprezentuje szóstkę, trzy delfiny, trzy szóstki, sześćset sześćdziesiąt sześć.
So I wonder why, why in an astronomy text this was this six hundred sixty-six sign here.
Zastanawiam się więc dlaczego. Dlaczego? Dlaczego w tekście astronomicznym to był te sześćset sześćdziesiąt sześć, jak słyszałem, zaczęto wyczuwać, że jest coś dziwnego, a zatem rodzaj krytyki heliocentryzmu opartej na trzech poziomach.
I have begun to sense that there was something strange, and therefore I started a criticism of heliocentrism based on three levels.
Pierwszy poziom to poziom filozoficzny, poziom techniczny, naukowy, astronomiczny, a następnie poziom doktrynalny.
The first level is the philosophical level, the technical, scientific, astronomical level, and then the doctrinal level.
Istnieją trzy kategorie sprzeczności, które wiążą się z tym modelem i zostały wprowadzone do naszej mentalności poprzez ten heliocentryczny model.
There are three, three categories of contradictions that involve this model here, and they have been inserted into our mentality through this, this heliocentric model.
Czy możesz powiedzieć nam coś bardziej szczegółowego? Powiedziałeś, że od poziomu filozoficznego, a następnie do poziomu technicznego.
Can you tell us something maybe a little more specific? You said from the philosophical level and then to the technical level?
Z naukowego i technicznego punktu widzenia.
From a scientific and technical point of view,
From a scientific and technical point of view, can you give us some evidence?
Z naukowego i technicznego punktu widzenia, czy możesz podać nam jakieś dowody?
the supposed evidence that
Rzekome dowody, które zostały przedstawione w celu udowodnienia rzekomego ruchu Ziemi w rzeczywistości, można interpretować przeciwnie, jako wykazanie bezruchu Ziemi oraz ruchu niebios i Słońca.
has been made to prove the alleged movement of the Earth in reality can be interpreted on the contrary as demonstrating the stillness of the Earth and the movement of the heavens and the sun. There are no absolute movements.
Nie ma ruchów absolutnych, wszystkie ruchy są względne, dlatego zmiana odniesienia samego systemu również zmienia wniosek.
All of the motion are relative. Therefore, changing the reference of the system itself also changes the conclusion.
A kiedy wahadło Foucaulta lub kule, które zostały zrzucone z Bolonii, z dwóch wież, tak naprawdę nie dowodzą, że Ziemia się porusza.
And when Foucault's pendulum or the spheres that were dropped from Bologna, from the two towers, it doesn't really prove that the Earth is moving.
W najlepszym razie pokazują, że niebo się porusza, a zatem poruszają się. Więc mówisz, że Ziemia się nie porusza.
At best, they show that the skies move, and therefore they move.
Takie jest moje przekonanie. Są po prostu stanowcze. W rzeczywistości mogę to udowodnić, ponieważ teraz się nie
So you say the Earth doesn't move.
This is my conviction.
poruszyliśmy.
The Earth is firm. In fact, I can prove it because we haven't moved now.
To jest również moje przekonanie. Tak,
<laughs>
It is also my belief
mamy coś, mamy coś
Yes.
we have something, we have something in common.
wspólnego. To także moje mocne
Yeah.
It is also my firm belief.
przekonanie. Arystoteles powiedział, że nie ma sensu udowadniać oczywistych rzeczy.
Aristotle says that it is useless to prove the obvious things.
To znaczy, nie muszę udowadniać, że liście są na drzewach, wystarczy na nie
I mean, I don't have to prove that the leaves are on the trees. Just look at them.
It would be enough if that were the case.
spojrzeć.
Perhaps we also need to demonstrate the obvious.
Wystarczyłoby, gdyby tak było, być może musimy również zademonstrować to, co oczywiste.
This is a common sense. Common sense is a certain principle on which we must begin to establish knowledge.
To jest zdrowy rozsądek.
If you deny common sense, the philosophy of reality, you get to relativism, to agnosticism, and to idealism, nihilism, et cetera.
Zdrowy rozsądek jest pewną zasadą, na której musimy zacząć ustalać wiedzę. Jeśli zaprzeczysz zdrowemu rozsądkowi, filozofii rzeczywistości, dojdziesz do relatywizmu, agnostycyzmu i idealizmu, nihilizmu i tak dalej.
But then, what caused the heliocentric hypothesis?
Ale co w takim razie spowodowało hipotezę heliocentryczną?
I no longer call it a theory, to assert itself.
Nie nazywam już tego teorią, żeby się utwierdzać.
Heliocentrism was uh, such an absurd idea that it was immediately rejected by most of the people when it started.
Heliocentryzm był tak absurdalnym pomysłem, że został natychmiast odrzucony przez większość ludzi, kiedy to się zaczęło, naprawdę.
Really, it wasn't uh, Copernicus, it was Marsilio Ficino, a Catholic priest who worked in the Medici court around fourteen sixty.
To nie był Kopernik, to był Marsilio Ficino, katolicki ksiądz, który pracował na dworze Medyceuszy około tysiąc czterysta sześćdziesiątego roku.
He translated Corpus Hermeticum, with which there was Egyptian wisdom and religiosity translated into scientific terms.
Przetłumaczył Corpus Hermeticum, w którym egipska mądrość i religijność zostały przełożone na terminy naukowe. W Corpus Hermeticum znajduje się odniesienie do modelu heliocentrycznego, nie tyle z astronomicznego punktu widzenia, ale z duchowego punktu widzenia.
And in Corpus Hermeticum, there is a reference to the heliocentric model, not so much from the astronomical point of view, but from the spiritual point of view.
Oznacza to, że duchowa ideologia została połączona z każdym elementem i istniał duch centralny, centralny ogień, słońce, które dominowało nad innymi duchami planetarnymi.
That is to say, a spiritual ideology was combined with each element, and there was the central spirit, the central fire, the sun that dominated over the other planetary spirits.
Ten model został następnie przeniesiony z Kopernika w taki sposób, jakby był hipotezą, którą napisał na małej stronie, Commentariolus, innym słowie, które zaginęło.
This model was then transferred from Copernicus in a way as if it were a hypothesis that he has written on a small page, the Commentariolus, another
Ale potem, po latach, przerobił i ponownie opublikował Revolutionibus.
Jak to zostało narzucone, nie wiemy.
Work that was lost. But then, after years, it reworked and republished the Revolutionibus.
Zakładam, że jest to również omawiane w listach galilejskich. W jednym z listów jest jezuita, który zastanawia się, jak udało im się narzucić ideę tak niemożliwą do pomyślenia.
How then it was imposed, we don't know. I assume it is also discussed in the Galilean letters. In one of the letters, there is a Jesuit who wonders how they managed to impose an idea so impossible to conceive.
Być może był to żart, ponieważ nie ma na to dowodów.
Perhaps it was a joke,
Dlaczego jest to ważne? Ostatecznie, co zmienia się dla nas, dla naszej wizji świata, jeśli przyjmiemy
because it is beyond the evidence.
Why is this important?
hipotezę heliocentryczną lub geocentryczną?
In the end, what changes for us, for our vision of the world, if we adopt either the heliocentric or geocentric hypotheses?
Jaka jest różnica? Co zasadniczo się dla nas zmienia? Praktycznie rzecz biorąc, w przypadku heliocentryzmu nasz kontakt z rzeczywistością został
What is the difference? What essentially changes for us?
Practically speaking, with heliocentrism, our contact with reality has been cut off.
odcięty. Kiedy dzieci się rodzą, widzą różne rzeczy. Widzą je, ale nie wiedzą, czym one są.
When children are born, they see things.
Potem, stopniowo, rozumieją dzięki nauczaniu i nadają znaczenie rzeczom do pewnego momentu, przynajmniej do momentu osiągnięcia hipotezy kopernikańskiej.
They see them, but they don't know what they are. Then, little by little, they understand with teaching, and they give meaning to the things up to a certain point, at least until the Copernican hypothesis is reached.
Dzieci dowiadują się o hipotezie kopernikańskiej, a ten naturalny kontakt między obserwowalną rzeczywistością a wiedzą zostaje przerwany i przecięty.
Children learn of the Copernican hypothesis, and this natural contact between observable reality and knowledge is interrupted and cut.
Galileusz chwalił Kopernika za to, że dopuścił się przemocy wobec zmysłów za pomocą rozumu, to znaczy, że rozum dopuszcza się przemocy wobec rzeczywistości, to znaczy, że nie ma już tego, co się widzi, co jest związane z rzeczywistością, ale to, co się myśli.
Galileo praised Copernicus for having committed violence to the senses with reason. That is, reason does violence to reality. That is, there's no longer what one sees that is attached to the reality, but what one thinks.
W związku z tym praktycznie każdej hipotezie poświęca się miejsce, wiedza nie jest już związana z rzeczywistością.
Accordingly, space is given to practically every hypothesis. Knowledge is no longer attached to reality.
Zamiast tego wiedza jest związana z myślą, dlatego, ponieważ myśl jest nieskończona, dochodzimy do idealizmu, nihilizmu, gdzie wszystko staje się możliwe.
Instead, knowledge is attached to thought. Therefore, since thought is infinite, we arrive at idealism, nihilism, where everything becomes possible.
Można powiedzieć, że, być może trochę wymuszając, ideologia przeważa nad rzeczywistością.
It could be said that perhaps by forcing a little that ideology prevails over reality.
Tak, właśnie to mówię, tak, oczywiście, narzucił się model heliocentryczny.
Yes, this is what I'm saying. Yes, of course, it has imposed itself with the heliocentric model.
W teoriach nauki wszystkie są doskonałe, termodynamika, termologia, elektronika elektrotechniczna, elektromagnetyzm.
In the theories of science, they are all excellent. Thermodynamics, thermology, electrotechnical, electronics, electromagnetism.
W przeciwieństwie do tego model elektrocentryczny nie milczy.
In contrast, this heliocentric model is not science.
W rzeczywistości w czystej nauce wiedza jest absolutna i doskonała.
In fact, in the pure science, knowledge is absolute and perfect. Instead, in this theory, we have the introduction of the Pythagorean mentality, where an abstract mathematical model prevails over reality.
Zamiast tego w tej teorii mamy wprowadzenie mentalności pitagorejskiej, gdzie abstrakcyjny model matematyczny góruje nad rzeczywistością. Pozwolę sobie powiedzieć, że być może coś jest nie tak z tym, co znalazłem również w książkach Alberto Magno dotyczących medycyny.
I take liberty of saying that maybe something is wrong with what I've also found through Alberto Magno's books concerning medicine.
Myślę, że nawet w medycynie ideologia w pewnym sensie zastąpiła naukę.
I think that even in medicine, ideology has somewhat replaced science.
Nie sądzę jednak, aby było to właściwe, aby odnieść się do tego w krótkim wywiadzie, a nie chcemy robić czegoś bardzo długiego, profesorze.
I don't think that is appropriate to address this in a short interview, and we do not want to do something extremely long, Professor.
Jaka powinna być pana zdaniem rola nauki w społeczeństwie?
In your opinion,
Do czego tak naprawdę powinna dążyć nauka?
What role should science have in society?
Nauka jest dobrem ludzkości i dobrem wspólnym.
What should science really strive for?
<laughs> Science is the good of humanity and the common good.
W rzeczywistości tak jest w większości sektorów, w medycynie, nauce, fizyce, chemii.
In fact, this is the case in most sectors: medicine, science, physics, chemistry.
Wszystko ma na celu dobro ludzkości. W rzeczywistości jednak czasami nauka jest manipulowana przez tych, którzy mają władzę, przez tych, którzy mają interesy.
Everything is aimed at the good of humanity. In fact, however, sometimes science is manipulated by those who have power, by those who have interests.
Więc tak, jak bogactwo.
So yes, like wealth.
Bogactwo samo w sobie jest dobre, ale jeśli ktoś źle używa bogactwa, cóż, nie ceni tego, co ma.
Wealth is in itself is good, but if one uses wealth badly, well, it does not value what he has.
Nauka powinna być jak najbardziej oderwana od władzy i interesów ekonomicznych.
Science should be detached as much as possible from power and economic interests.
Ale kto to wie? Czy w związku ze swoimi książkami otrzymałeś jakieś zaproszenia do wygłoszenia wykładu na uniwersytecie?
But this, who knows?
Na uniwersytecie nie, ponieważ zostałem odrzucony.
As a result of your books, have you received any invitations to lecture at a university?
To są czyste herezje. To, co mówię, jest ważne dla mnie i być może dla ciebie.
<laughs> At the university, no, because I am rejected.
Nie wiem dlaczego, ale środowisko akademickie odrzuca te argumenty.
These are pure heresies. What I'm saying is something that is valid for me and for you, perhaps.
Nawet kiedy współpracowałem z uniwersytetem, nie przedstawiałem tych rzeczy, które zacząłem w sobie nosić.
I don't know why, but uh, academia rejected these arguments.
Aby je zrozumieć i rozwinąć, odłączam się i muszę podążać własną drogą.
Even when I was collaborating with the university, I did not present these things that I began to harbor inside me.
Na uniwersytecie nie można udzielać lekcji, ponieważ byłoby to mniej więcej tak, jakbym wszedł do kościoła i wystąpił przeciwko papieżowi.
To understand and develop them, I detached myself and I have continued on my own way.
Czy nauka nie powinna być otwarta na wkład każdego, kto może wnieść jakąś sprawdzoną, ugruntowaną teorię?
At the university, you cannot give a lesson against heliocentrism because it would be like going into church and speaking against the Pope, more or less.
Powinna. Dlaczego tak nie jest, profesorze? Ponieważ istnieją dogmaty.
Shouldn't science be open to the contribution of anyone who perhaps brings some proven, established theory?
Nauka stała się oficjalną religią. Możemy wątpić w Boga, ale nie możemy wątpić w to, co powiedział Galileusz, co powiedział Newton.
It should. Why isn't it so, Professor?
Because there are dogmas.
Przed Galileuszem i Newtonem nauka nie istniała.
Science has now become the official religion. We can doubt about God, but we cannot doubt what Galileo said, what Newton said.
Momenty kątowe, momenty bezwładności istniały wcześniej. Weźmy pod uwagę, że Rzymianie zbudowali mosty, Koloseum, to znaczy Panteon w Rzymie, żeby podać przykład.
As if before Galileo and Newton, science did not exist. Angular moments, moments of inertia existed before.
Na przykład wiele średniowiecznych budynków zbudowano w stylu gotyckim, który wymaga precyzyjnej równowagi i obliczeń.
Let's consider that the Romans built the bridges, the Colosseum, that is, the Pantheon in Rome, just to give an example.
Przy użyciu czego? Używając tych samych koncepcji, które później sformalizował Newton.
Many medieval buildings, they build the Gothic style, which requires precise balances and calculation.
Jednak te elementy statyki i dynamiki były znane już wcześniej, tylko były inaczej interpretowane.
Using what?
Co w szczególności warto wiedzieć o Twoich książkach?
Using the same concepts that Newton later formalized.
To znaczy, co według Ciebie jest najważniejsze, aby dowiedzieć się czegoś z Twoich książek.
However, these elements of statics and dynamics were already known before, only they were interpreted differently.
Zacząć myśleć samodzielnie, z głową, nie kierować się tym, co mówią inni, nie ufać tak bardzo Galileuszowi, Newtonowi czy Einsteinowi, ale zacząć myśleć, że to, co studiujemy, odpowiada
What in particular is worth knowing about your books? That is, what is the thing that you think is most important to know through reading your books?
To start thinking for yourself, with your head, not regarding what others say, not trusting so much of Galileo, Newton or Einstein, but starting to think if what one is studying corresponds to reality.
rzeczywistości. Nie chodzi o to, że ci wielcy naukowcy zrobili wszystko źle, ale w niektórych dziedzinach, w niektórych sektorach ich badań, w ich sposobie myślenia, znajdujemy to, co osobiste, a także to, co jest wprowadzane, a nie rzeczywistość.
It is not that these great scientists have done everything wrong, but in some fields, in some sectors of their studies, their way of thinking, we find their personal ideology what's being introduced, not the reality.
Nie jest to już czysta nauka, ale nauka oparta na wyzysku lub ideologii. Krytykowali chrześcijańskich filozofów, ponieważ mieli chrześcijański światopogląd.
It is no longer pure science,
W przeciwieństwie do nich byli Pitagorejczykami i mieli pitagorejski ideologiczny światopogląd.
But it's exploitative or ideology science. They criticized the Christian philosophers because they had a Christian worldview.
Praktycznie używali tych samych metod.
In contrast, they were Pythagorean and they had a Pythagorean ideological worldview.
Tak więc wpływ Pitagorasa był niezwykły. Był niezwykły i nadal jest niezwykły.
They practically used the same method.
Tutaj, kiedy napisaliśmy, aby uzgodnić ten wywiad, dzień,
So the influence of Pythagoras was remarkable.
It was remarkable and still is remarkable.
godzinę i tak dalej, powiedziałeś mi, że pracujesz również nad czymś innym.
Here, when we wrote to agree on this interview, day, hour, and so on, you told me that you were also working on something else.
Czy chce pan o tym opowiedzieć, panie profesorze? Tak, to dotyczy ostatniej publikacji.
You want to talk about it, Professor?
Chyba powiedziałem koniec, bo nie jestem już w stanie nic powiedzieć.
Yes, uh, it concerns the latest publication, the subject. <laughs> Thanks, I finished because I'm no longer up to tell you anything.
Powiedziałem wszystko.
I said everything, I squeezed the lemon to the last drop.
Wycisnąłem cytrynę do ostatniej kropli. A co to za najnowsza publikacja?
And what is the latest publication? Can you show it to us?
The last, the last one is the counter-story of heliocentrism.
Moec nam gi pokada. Ostatnią jest antypowieść o idiosynkrazjach. To, co musi się ukazać, będzie kamieniem, ostateczną pieczęcią.
What must come out would be the stone, the final seal. Perhaps I want to give it the title of the Heliocentric Crusade Against Common Sense, in which I practically make the synthesis, the sum of everything I have studied in recent years with reference to scientists, Copernicus, Kepler, Galileo, up to Einstein, to show just how the Pythagorean mentality of these great characters has greatly influenced their theories.
Być może chcę nadać jej tytuł Idiosynkratyczna krucjata przeciwko zdrowemu rozsądkowi, w którym praktycznie dokonałem syntezy, sumy wszystkiego, co studiowałem w ostatnich latach, w odniesieniu do takich naukowców jak Kopernik, Kepler, Galileusz aż do Einsteina, aby pokazać, jak pitagorejska mentalność tych wielkich postaci wywarła ogromny wpływ na ich teorię. Poszukałem również kontaktów tych ludzi, tych naukowców z wymiarem ezoterycznym, z inicjacyjnymi kręgami ezoterycznymi.
I also went to find the contacts that these people, these scientists, had with the esoteric dimension, with initiatory esoteric circles.
Have you had the opportunity to deepen or critically analyze the theory?
Czy miałeś okazję pogłębić lub krytycznie przeanalizować jakąś teorię?
I still call it Newton's theory of gravity.
Nadal nazywam ją teorią grawitacji Newtona.
What do you think about it?
Co o niej myślisz?
It has long since faded.
Już dawno wyblakła.
Newton's theory of gravity has already faded with Einstein.
Teoria grawitacji Newtona już zanikła wraz z Einsteinem.
The force of gravity does not exist.
Siła grawitacji nie istnieje, to znaczy deformacja pola jest zademonstrowana w polu grawitacyjnym.
That is, the deformation of the fields is demonstrated in the gravitational field.
Einstein to Weikesel.
Einstein demonstrated it.
Następnie Newton zaczerpnął z Pitagorasa, ponieważ Pitagoras, badając harmonii, właściwości struny, wyczuł ten związek między planetami i ciałami przyciągającymi.
Then that of uh, Newton is taken from Pythagoras, because Pythagoras, studying the harmonies, the properties of the string, he had sensed this relationship between planets and bodies of attraction.
A sam Newton przyznaje, że zaczerpnął od Pitagorasa, z pism Pitagorasa, Pitagorejczyków, tę teorię grawitacji.
And Newton himself acknowledges having drawn from Pythagoras, from the writings of Pythagoras, of the Pythagoreans, this theory of gravitation.
Myślę, że znalazłem coś o grawitacji, która jest nieistnieniem grawitacji, jak Newton mówi nam zawsze w książce naukowej Alberto Magno około tysiąc dwusetnego roku. Więc wyobraźmy sobie trochę, że nie obalił tego, to znaczy Alberto Magno faktycznie wyjaśnia, co to jest, że nie jest siłą grawitacji, jak powiedział nam Newton, w którym bardzo szczerze stwierdził, że nie może wyjaśnić przyczyny tej grawitacji.
I think I have found something about gravity, that is, the non-existence of gravity, as Newton tells us, always in a science book by Alberto Magno around twelve hundred. So let's imagine a little bit. He has not refuted it, that is, Alberto Magno actually explains what it is, that is not a force of gravity, as Newton told us, in which he very candidly stated that he could not explain the reason for this gravity.
Profesorze, gdzie można znaleźć pańskie książki? Obecnie prawie wszystkie zostały wyprzedane. Można je znaleźć w internecie.
Professor, your books, where can one find them?
Myślę, że w wydawnictwie lub u mnie.
Uh, now they are almost all sold out.
Wysłałem też kogoś na swój koszt, bo generalnie zawsze traciłem pieniądze.
They can be found on the internet, I think from the publishing house or from me.
Dlaczego? Bo uważam, że warto tracić, bo im więcej ktoś traci, tym bardziej wierzy w to, co napisał.
I also sent someone at my expense, because in general I have always lost money. Why? Because I think it's worth losing out, because the more someone loses, the more he believes in what he wrote.